Dzień dobry. Rozpoczynam dziś taką serię programów o moim pobycie w szpitalu. Nie dlatego, żebym się nad sobą użalał, ale dlatego, żeby was przestrzec, właściwie powiedzieć, żebyście unikali szpitali. Kiedyś taki serial, w którym była taka piosenka Omijaj szpitale, słowa najważniejsze. To była komedia, ale to jest prawda. I sytuacja w tych szpitalach niewiele się zmieniła od czasu tej komedii, która wiele lat temu była emitowana w polskiej telewizji. Także ja dałem taki tytuł dzisiaj, hipoglikemia. Otóż w ostatnim moim pobycie w szpitalu, niestety jakieś ponad dwa lata temu, przebywałem w szpitalach w Polsce łącznie pod rząd dziewięćdziesiąt dni. No to dzięki temu wiele widziałem, wiele przeżyłem i o tym wam chcę opowiedzieć. Hipoglikemia to jest takie zjawisko, jeżeli ktoś nie wie, to jest zbyt niski poziom cukru w organizmie, który skutkuje bezpośrednio śmiercią człowieka. No i to wiadomo, jest to groźniejsze zjawisko od hiperglikemii, czyli zjawiska odwrotnego, czyli podwyższonego cukru, który ma się po prostu do zbyt nie, od niefunkcjonującej właściwie, właściwie trzustki. No i w związku z tym mamy tak zwaną cukrzycę i wysoki poziom tak zwanego cukru. No w każdym razie, mówiąc to skrótowo, trzeba powiedzieć sobie, że są pewne takie normy, że cukier u zdrowego człowieka powinien wynosić około stu jednostek. To są jakieś tam jednostki. Ja nie będę mówił czego, na co, miligramów na coś, ponieważ te jednostki też się zmieniają. Ja mam cukrzycę z trzydzieści lat już i muszę powiedzieć, że już zdążyły się zmienić te wyniki. Ja kiedyś i do dzisiaj mam glukometr, który pokazuje i wiem, że do stu to jest taki cukier prawidłowy, a powyżej już nie bardzo. No to wiem, że już podaje się to w innych jednostkach, inne liczby. To jest chyba po to zrobione, że oni nie mają co robić i wymyślają. Ja w młodości pamiętam też badania morfologiczne, to były zupełnie inne jednostki niż dzisiaj podawane. Także i to wszystkim tak jest. No to, żeby zagmatwać obraz, żeby człowiek, żeby z człowieka zrobić w sumie głupka i uzasadnić swoją niezbędność w tym życiu i branie za to oczywiście pieniędzy. W każdym razie mnie spotkała hipoglikemia, czyli takie zjawisko, to ciekawe w sumie, że leżysz w szpitalu i pewnego dnia cię takie zjawisko spotyka. Otóż było to tak. Ja zauważyłem, ponieważ w szpitalu jak cukrzyk dostaje insulinę, ale nie on sobie obsługuje wstrzykiwanie insuliny, ale służba zdrowia, czyli pielęgniarki, takie mają zwyczaj, że jak zaczynasz tam leżeć w szpitalu, to wszystkie lekarstwa ci zabierają, a raczej inaczej, zabierają ci te, które masz im dać, bo wszystko przy, przywozisz z domu, natomiast to oni aplikują to. No i w związku z czym to chyba polega na tym, że mają większe zaufanie do swoich podwładnych tam niż do ciebie. Tym wiele lat sam sobie bierzesz lekarstwa różne, a oni uważają, że nie, to oni będą wiedzieli lepiej. No, w związku z tym takie historie się zdarzają, mówię, po prostu mi podawano tą insulinę i pewnego dnia ja po podaniu insuliny przed posiłkiem, tam jakieś te piętnaście minut do pół godziny, zjadłem obiad. I po tym obiedzie, jakiś czas po obiedzie, poczułem nagle, że spada mi poziom cukru. To się czuje. To już miałem takie zjawisko, więc stąd wiedziałem, jak to wygląda. Wtedy trzeba po prostu wziąć cukier, do, prawdziwy cukier, do, w jakiejś formie najlepiej płynnej, czyli na przykład sok. Zawsze w szafce w szpitalu miałem takie malutkie dwustumililitrowe soki, na przykład soczek jabłkowy, który można na wypadek hipoglikemii popić i to jakby podnosi, ratuje cię przed śmiercią. No i w każdym razie ja wziąłem ten sok szybko, bo czułem, jak zaczynał odpływać i po prostu zacząłem, przez, wbiłem słomkę, zacząłem, wziąłem łyk i straciłem przytomność. A to się zorientowałem, bo po chwili odzyskałem tą przytomność, bo jednak troszeczkę popiłem tego soku, więc ten cukier trochę ruszył w górę. No i ja wiedziałem, co się stało. W związku z czym, a zresztą leżałem po prostu, obudziłem się, nagle leżę, słomka w ustach, obok wbita ten kartonik, no to znaczy, że na chwilę straciłem przytomność. Wziąłem natychmiast glukometr i sobie zbadałem poziom cukru. No i ja miałem tam ten poziom cukru po, po piciu tego łyczka trzydzieści pięć jednostek. trzydzieści pięć jednostek to jest tuż nad, no poniżej trzydziestu właściwie człowiek nie żyje. Tak to wygląda. W związku z czym to mnie zaskoczyło, bo ja nigdy raz w życiu miałem przez wiele lat wcześniej taki spadek, ale ciężko pracowałem, po prostu nosiłem drewno, łupałem to drewno, no tak się napracowałem, że zacząłem odpływać. To jest takie zjawisko hipoglikemii, że zaczyna się tym, że po prostu Człowiek zachowuje się jak pijany. I to się zdarzały takie przypadki, nawet w Polsce na weselach, że cukrzyk wypił wódkę, wódka obniża poziom cukru i po prostu oni, ludzie, goście myśleli, że on jest pijany, a on po prostu miał już hipoglikemię. Zdarzały się zejścia śmiertelne z tego powodu, no bo nikt nie rozpoznał, tej, że to jest po prostu coś innego. No w każdym razie mi się to już zdarzyło, więc wiedziałem, jak to działa. Natomiast to mnie zdziwiło. Od czego? Jadłem obiad, dostałem tę insulinę taką, jak podawałem, bo przecież podaje się, ile się bierze przed obiadem, przed kolacją, potem na noc. No i następnego dnia przychodzi pielęgniarka znowu podać mi insulinę przed obiadem. A ja ją pytam, a przepraszam bardzo, a pani ile mi daje tej insuliny? Ona mówi tyle, ile lekarz kazał i, i zbliża się z tą strzykawką, bo to albo do ramienia, albo do brzucha, tam się wstrzykuje podskórnie. No a ja mówię, przepraszam bardzo, ale ile? No bo ja chciałbym wiedzieć, bo wczoraj miałem taki przypadek, że chyba za dużo, albo, albo za mało zjadłem, no trudno powiedzieć. A ona znowu ponownie mówi, nie, to lekarz zalecił, to nie ma, to. Ja mówię, no ale ile? Ona patrzy, mówi, dwanaście jednostek. Ja mówię, jak dwanaście jednostek? Przecież zawsze biorę pięć sześć. W zależności od wysokości tego cukru przed, przed wstrzyknięciem się tam to minimalnie te różnice są i to się dozuje. Ja mówię, tak dwanaście. Ona mówi, a nie ma co dyskutować. I znowu z tą strzykawką się zbliża do mnie. Stoi nade mną, się pochyla. Ja mówię, nie no, niech mi pani nie podaje tych dwunastu jednostek, bo to znowu mi grozi hipoglikemią. No to po prostu może pani lekarza zawoła albo pójdzie tam, sprawdzi to, bo to jest jakiś błąd w dokumentach. Natomiast ona na to i to znowu przesuwa się i z tą strzykawką podchodzi i taki tekst do mnie. To nie ma co dyskutować, lekarz kazał, to trzeba to zrobić. No i dwa razy mówiłem, że nie, żeby poszła to sprawdzić. No to co można zrobić trzeci raz? No to trzeci raz zachowałem się tak, jak człowiek nie powinien się zachować, no ale w obliczu zbliżającej się śmierci trudno. Powiedziałem, spierdalaj, bo jak stąd nie spierdolisz, to wstanę na tych moich pokiereszowanych nogach i ci wpierdolę. Autentycznie tak powiedziałem, bo nie było już sposobu. Podchodzi do ciebie, trzy próby podejmuje, żeby cię uśmiercić insuliną. No i wtedy ona jakaś taka obruszona, obrażona, wyszła z pokoju.
Ja myślałem, że reakcją normalną będzie to, że ona się tam zorientuje, że coś nie gra, bo pacjent się tam burzy. Nie, ona przyszła z lekarką i lekarka na wejściu mówi, przepraszam, ale tu doszło do jakiegoś niemiłego zdarzenia. <laughs> Po prostu nie, że próbowali cię zabić, po prostu nie. Doszło do niemiłego zdarzenia. No to ja wytłumaczyłem, że takie jest niemiłe zdarzenie, zaraz będzie bardziej niemiłe zdarzenie, bo po prostu wstrzykują mi podwójną dawkę insuliny. I wiecie co? Wydaje się, że powinna być w związku z tym jakaś małe obruszenie, jakaś mała afera. Ktoś powinien powiedzieć, że sprawdzimy to, zobaczymy. Nie. Wyszły sobie i koniec. I nie ma tematu. To jest właśnie Polska Służba Zdrowia. Teraz sobie wyobraźcie, że ja miałem pięćdziesiąt pięć lat i byłem zdrowy na umyśle. Co oni z wami robią, z waszymi rodzinami, jak ktoś jest już nie pełni władz umysłowych, fizycznych, ma osiemdziesiąt lat, jak oni go traktują. I jestem przekonany, to nie jest, to jest przekonanie graniczące z pewnością, że część wypadków śmiertelnych w szpitalach to jest po prostu zwykły burdel, który tam panuje. Dla wyjaśnienia podam, że to był oddział nefrologii w szpitalu na ulicy Przybyszewskiego, który to oddział wspominał zupełnie nieźle. Pozdrawiam pracowników, no może poza tymi, którzy tam świadomie lub nieświadomie, bo tego przecież nie wiemy, próbują depopulować polskie społeczeństwo poprzez zwiększanie dawek insuliny. No i z tym miłym akcentem kończę ten odcinek i udzielam wam takiej przestrogi. Dbajcie o siebie. Dbajcie o siebie, bo wy nie wiecie, co was tam może spotkać. Miłego dnia wam dzisiaj życzę.